Witam bardzo serdecznie i cieszę się ogromnie, że możemy rozpocząć ten dzień razem. Jestem psychoterapeutką pracującą w nurcie terapii schematów, również w nurcie humanistycznym, skoncentrowanym na emocjach. I tak jak zapowiedział mnie Bartek, za chwilę opowiem o schemacie samopoświęcenia psychoterapeutów. Pewnie zadawaliście sobie jako specjaliści pracujący w obszarze pomagania czasem takie pytanie, co sprawia, że ludzie w ogóle wybierają takie zawody, że decydują się spędzać życie, wsłuchując się w historię innych ludzi, w ich wnętrza, próbując dociec, co tak naprawdę sprawiło, że są tacy, a nie inni, próbując zrozumieć ich świat emocjonalny. No, to jest bardzo ciekawe zagadnienie, przyznacie. Jak to się dzieje? Co takiego nas ukształtowało? Jakie doświadczenia życiowe doprowadziły do tego, że zostaliśmy psychoterapeutami na przykład? No, takie też pytanie zadawała sobie Alice Miller, którą pewnie też Państwo znacie, autorka wielu książek, psychoanalityczka, i próbowała sobie na to pytanie odpowiedzieć. Bazowała na swoich doświadczeniach, kontaktach z psychoanalitykami, młodymi adeptami psychoterapii, którzy dopiero się szkolili, żeby wykonywać ten zawód. I zwróciła uwagę, że ludzie ci mają pewne wspólne cechy. Są często nadmiernie ambitni, przywiązują dużą wagę do takich perfekcjonistycznych standardów. Kiedy nie spełniają swoich wysokich oczekiwań czy oczekiwań otoczenia, mają tendencję do odczuwania silnego wstydu. Jednocześnie też odczuwają pustkę wewnętrzną, często czują się wyalienowani. Sprawiają też wrażenie odciętych od swoich emocji. Zwróciła Miller uwagę na to, że kiedy rozmawiała z nimi o ich dzieciństwie, to bardzo często ludzie ci mówili w sposób taki odłączony od emocji, taki neutralny, wręcz obojętny wobec swoich doświadczeń jako dzieci. Ale jednocześnie, i to było fascynujące, byli bardzo zorientowani na zewnątrz, bardzo empatyczni, niezwykle łatwo wczuwający się w świat przeżyć drugiej osoby. I to, co jeszcze Alice Miller zauważyła, to że też mieli oni pewną wspólnotę doświadczeń z dzieciństwa. Mieli zazwyczaj matki, które przejawiały cechy narcystyczne, to znaczy one same w dzieciństwie nie otrzymały wystarczającego odzwierciedlenia, wystarczającego takiego zaopiekowania emocjami.
kiedy były dziećmi ze strony swoich rodziców, więc poszukiwały tego u swoich dzieci. Próbowały uzyskać tą taką narcystyczną gratyfikację od swojego dziecka, czyli tego psychoterapeuty w trakcie szkolenia. Byli to też ludzie w dzieciństwie nadmiernie obciążani problemami swoich rodziców, no i nie zachęcani do wyrażania swoich uczuć i swoich potrzeb. Z całą pewnością to chyba Państwo jako specjalistom w obszarze pomagania nie muszę tego przypominać, ale warto się do tego odwołać, że ta pierwsza relacja, relacja z rodzicem, z którym jesteśmy w kontakcie od pierwszych dni naszego życia, jest kluczowa. Tak najczęściej jest to matka biologiczna, chociaż to różnie bywa. Więc ta relacja budowana z tym pierwszym obiektem przywiązania staje się taką matrycą wszystkich późniejszych naszych relacji z innymi ludźmi. Jeżeli to była bezpieczna relacja, jeżeli dostaliśmy od naszego opiekuna wystarczającą ilość czułości, ciepła, takiego empatycznego zaopiekowania, zrozumienia, jeżeli była to relacja, w której czuliśmy, że opiekun jest dostrojony do nas, do naszych emocji, naszych potrzeb, potrafi regulować nasze emocje, potrafi je koić, wówczas oczywiście rozwiniemy model przywiązania bezpieczny i takie też będą nasze późniejsze relacje z innymi. Będziemy mieli przekonanie, że inni ludzie są bezpieczni, że z innymi ludźmi możemy tworzyć trwałe, satysfakcjonujące związki, że możemy być kochani i że zasługujemy na tę miłość. Natomiast w przeciwnym razie, jeżeli matka była zbyt zestresowana, zbyt jakoś pochłonięta własnymi konfliktami wewnętrznymi, zbyt przytłoczona swoimi emocjami, wówczas nie była dostrojona do nas i tym samym rozwiną się deficyty w obszarze potrzeb emocjonalnych. Deprywacja ich potrzeb no, z pewnością kształtuje styl przywiązania pozabezpieczny, więc nasze relacje z innymi będą również naznaczone takim stylem funkcjonowania. Będziemy oczekiwać, że inni ludzie są niestabilni, mogą nas opuszczać, możemy cierpieć w relacjach. No ale to jest oczywiście baza każdej teorii psychologii psychoterapeutycznej, więc nie ma co tutaj dłużej się nad tym rozwodzić. Ale teraz wracając do tego, co może kształtować nas jako specjalistów, psychoterapeutów pracujących z ludźmi.
No to wszystko wskazuje na to, Alice Miller próbuje dowieść w takiej swojej tezie, że ci rodzice byli raczej niezbyt stabilni, niewystarczającą troską nas musieli obejmować, czyli ona wysuwa taką bardzo śmiałą tezę, że jeśli dziecko dorastało z rodzicami, jeśli dziecko dorastałoby z rodzicami, którzy otaczaliby je autentyczną, emocjonalną troską, postrzegali takim, jakim było naprawdę, rozumieli je i akceptowali, szanowali jego uczucia, prawdopodobnie nie wybrałoby później zawodu psychoterapeuty. Jeżeli rodzic jest rzeczywiście sam trochę jak dziecko, ponieważ ma ogromne deficyty emocjonalne, swoje własne, pochodzące ze swojego dzieciństwa, nie jest w stanie być dorosłym, nie jest w stanie być zdrowym dorosłym, dojrzałym, opiekuńczym wobec swojego dziecka. Jeżeli jest przytłoczony przez swoje emocje, lękowy, depresyjny, zmagający się z jakimiś problemami też sytuacyjnymi, na przykład będący ofiarą przemocy, uzależniony, no, trudno mówić o tym, że potrafi regulować swoje własne emocje, więc jak miałby ten rodzic regulować emocje swojego dziecka? Nie jest w stanie. Poza tym już nawet na poziomie takim neurobiologicznym substancje chemiczne, które się wydzielają w sytuacji stresu, w sytuacji dużego obciążenia emocjonalnego, takie jak kortyzol, noradrenalina, adrenalina, one będą blokować wydzielanie się substancji związanych z miłością, opieką, troską, takich jak opioidy czy oksytocyna. Co się dzieje, kiedy rodzic jest pochłonięty swoimi problemami? Kiedy rodzic jest pochłonięty swoimi problemami, dziecko uczy się nie obciążać rodzica swoimi uczuciami i swoimi problemami. No to jest oczywista sprawa. Ponieważ widzi, zauważa, czuje, że rodzic nie jest w stanie reagować w sposób empatyczny na to, co czuje, na to, co przeżywa dziecko. W związku z tym zaczyna odłączać się od swoich emocji, zamraża się. Taką strategię radzenia sobie obiera bardzo wiele dzieci w tej sytuacji. Ponadto też inną strategią radzenia sobie może być uległość, takie podporządkowanie i bycie takim grzecznym dzieckiem, nie sprawiającym kłopotów, no bo rzeczywiście to jest jedyna opcja, tak, żeby tego rodzica nie rozzłościć jeszcze bardziej, nie przytłoczyć go jeszcze bardziej. Dziecko potrzebuje opiekuna, bo inaczej traci całkowicie poczucie bezpieczeństwa, jest bezradne, bezsilne w sytuacji braku opieki. Więc żeby go jakoś przywołać do siebie, przywołać tego rodzica, musi robić co w jego mocy, żeby jakoś go wspierać, jakoś mu pomagać, jakoś go jeszcze sobą nie obciążać.
No i tym samym rozwijają się nieadaptacyjne schematy. I tutaj dochodzimy do schematu, o którym dzisiaj mówię, o schemacie samopoświęcenia. W typologii schematów Jeffreya Younga jest to schemat, który no jest silnie związany właśnie, zresztą sam Jeffrey Young o tym pisze w wielu swoich książkach, jest związany z zawodem psychoterapeuty. Jest szereg badań, do których można zajrzeć. Dzisiaj nie mamy czasu, więc nie będę ich przytaczać, które rzeczywiście pokazują tę korelację pomiędzy schematem samopoświęcenia czy parentyfikacją, z którą ten schemat się wiąże, a wyborem zawodu psychoterapeuty. Jak się tworzy schemat samopoświęcenia? On się tworzy, tak jak już powiedziałam wcześniej, właśnie w takich sytuacjach, w takim środowisku, kiedy któryś z opiekunów w jakiś sposób cierpi, albo cierpi fizycznie, albo psychicznie, jest samotny, jest nieszczęśliwy. No i dochodzi do odwrócenia ról w rodzinie, czyli sytuacji, kiedy dziecko staje się osobą, która troszczy się o dorosłego. No jest to totalne odwrócenie porządku, jest to ogromnym cierpieniem dla dziecka. Tak naprawdę jest to przemocą emocjonalną, nieintencjonalną, bo oczywiście rodzic nie potrafi inaczej, nie umie sobie radzić inaczej, ale jest to poważną przemocą. Też Jeffrey Young na to zwraca uwagę, że schemat ten tworzy się zazwyczaj u ludzi, którzy już są wysoko empatyczni, to znaczy tak się rodzą, z takim temperamentem. Nie u wszystkich dzieci rozwinie się parentyfikacja jakby w dużym, silnym zakresie, nie u wszystkich rozwinie się silny schemat samopoświęcenia, którzy mieli podobne doświadczenia w dzieciństwie, więc dużo też zależy od tego wrodzonego, empatycznego, wysoko empatycznego temperamentu. Dziecko, rozwijając schemat samopoświęcenia, uczy się po prostu, że inni są ważniejsi, tak krótko mówiąc, <laughs> że trzeba wspierać, że to jest warunkiem przeżycia, to jest warunkiem własnej wartości. Zazwyczaj dziecko jest w jakiś sposób nagradzane przez taką postawę, kiedy jest wspierające, kiedy rozumie, kiedy jest wyrozumiałe, kiedy mówi tak, rozumiem, mama inaczej nie może, tata inaczej nie może, nie ma sprawy, nie musicie się teraz mną zajmować, nie musicie się mną bawić. No to jest wygodne dla rodzica. Rodzic wtedy może przez chwilę nawet nagrodzić dziecko, powiedzieć, ale jesteś grzeczny, dziękuję, mamusia jest taka zmęczona, dziękuję, że pozmywasz te naczynia, <laughs> dziękuję, że czasem się zdarza rodzicom to nagradzać. Oczywiście wtedy, kiedy jest to doceniane, ten schemat jest też mniej intensywny, on się nie rozwinie wtedy w takiej wersji ekstremalnej, kiedy dziecko otrzymuje docenienie, ale często to docenienie jest jakby no niewystarczające, to jest ciągle obszar ogromnego cierpienia dziecka.
Jeżeli chodzi o konsekwencje schematu samopoświęcenia, no to dziecko, tak jak już wspomniałam, będzie prawdopodobnie bardzo uważne, rozwinie szereg anten takich empatycznych, będzie stale monitorować potrzeby najpierw rodzica, potem innych ludzi znaczących w jego życiu, starać się zaspokoić te potrzeby. Osoby z tym schematem też postrzegają siebie zazwyczaj jako silniejsze od innych. Mają też tendencję wchodzenia w relacje, w związki z osobami, które są słabe, są potrzebujące, które rzeczywiście mają problemy. I takie osoby będą atrakcyjne dla osób ze schematem samopoświęcenia. Często będą wchodzić z nimi w związki, w relacje, będą się przyjaźnić z takimi osobami, no chyba że przepracują ten schemat psychoterapii własnej, wówczas może to już nie działać w ten sposób. I tutaj musimy też być uważni na to, że mając doświadczenie parentyfikacji w swoim dzieciństwie, ja też oczywiście chcę zaznaczyć, że jestem daleka od uogólnienia, że wszyscy psychoterapeuci <laughs> mamy doświadczenie parentyfikacji i z pewnością wszyscy mamy schemat samopoświęcenia. To by było zbyt proste i pewnie też bardzo niesprawiedliwe dla wielu osób. Natomiast jest to pewna tendencja, jest duże prawdopodobieństwo, że jest duża grupa osób, które właśnie mają taką bazę, mają takie doświadczenia w dzieciństwie i że one wiodą je potem w życiu dorosłym ku temu wyborowi zawodu psychoterapeuty. Rola psychoterapeuty jest kusząca dla tych osób. Jest kusząca, bo tym, co powoduje wysoką samoocenę, tym, do czego się mogą odwołać, kiedy chcą poczuć się wartościowe, jest właśnie rola opiekuna. Więc to jest kuszące czuć się w swoim zawodzie na właściwym miejscu. Więc możemy w ten sposób, nieświadomie oczywiście, zaspokajać takie swoje bardzo sfrustrowane dziecięce emocjonalne potrzeby. Na przykład jeżeli właśnie byliśmy niedoceniani za tę rolę, bardzo się staraliśmy, a mimo to rodzic na przykład i tak pił, i tak popełnił samobójstwo, i tak był nieszczęśliwy, to jakby szukamy tego w dorosłym życiu, chcemy niejako stworzyć okazję do innego zakończenia tego scenariusza, gdzie właśnie nasza pomoc jednak okazuje się efektywna, jednak jesteśmy doceniani. Poza tym często ze schematem tym wiąże się inny schemat, schemat wadliwości. Dziecko, które nie otrzymuje wystarczającej uwagi, zainteresowania, ciepła, docenienia, ono bardzo często rozwija w sobie również schemat wadliwości, czyli takie przekonanie, że jestem niepełnowartościowy, niegodny miłości. Więc rola psychoterapeuty również jest kusząca z tego tytułu, że pełnimy tutaj ważną funkcję, ważną rolę, możemy być idealizowani przez swoich pacjentów. Zajmujemy ważną rolę, więc jesteśmy też dominujący, kontrolujący. Dziecko może mieć takie fantazje, takie omnipotentne w dzieciństwie, że od niego tak wiele zależy, że jeśli będę grzeczny, jeśli będę wspierał mamusię czy tatusia, to ten tatuś się zmieni, to wszystko będzie dobrze, to rodzina będzie szczęśliwa, to jest w dzieciństwie zrozumiałe, bo dziecko zachowa dużo więcej nadziei w sytuacji, w której będzie wierzyło, że od niego wiele zależy, że jeżeli się bardziej postara i bardziej zaspokoi potrzeby rodzica, to w końcu wszystko będzie dobrze, albo przynajmniej nie dojdzie do jeszcze większej tragedii, więc wtedy można powiedzieć, że to jest adaptacyjne. Natomiast już w dorosłym życiu mniej, prawda? I w tym momencie, w którym mamy takie poczucie, że chcemy zbawiać świat, albo że na pewno pomożemy wszystkim, że temu pacjentowi też pomożemy, to może być zgubne. No, oczywiście też poprzez bycie psychoterapeutą możemy zaspokajać potrzeby inne, emocjonalne, związane właśnie z bezpieczną intymnością i tak dalej, i tak dalej. No ale cóż, ten schemat ma swoje blaski i swoje cienie. Z jednej strony za chwilę będę mówiła o tych zaletach, może jesteśmy, mając ten schemat, jeszcze bardziej uważnymi i empatycznymi i ciepłymi też takimi wrażliwymi psychoterapeutami. To może być siłą w pewnych okolicznościach, ale też jest szereg wyzwań, z którymi się musimy mierzyć w sytuacji, w której mamy ten schemat. Na pewno najpoważniejszą sprawą, wyzwaniem jest nieumiejętność wyznaczania granic. To jest częste u psychoterapeutów ze schematem samopoświęcenia. Nadmiernie liberalne podejście do pacjentów. No, wiecie Państwo, że to jest trochę tak, że pacjenci przechodzą z nami często właściwie cały okres dorastania, przechodzą wszystkie fazy rozwoju. Jest też faza, kiedy dziecko musi kształtować własną tożsamość, własną przestrzeń, musi się wyodrębniać od rodziców, to jest konieczne dla prawidłowego rozwoju i późniejszego dobrostanu psychicznego. I tak samo jest z naszymi pacjentami. Jeżeli nie stwarzamy możliwości, jeżeli nie stwarzamy okazji do tego, żeby pacjent mógł wyrażać swoją autonomię, żeby mógł się przeciwstawiać, tak, żeby mógł poczuć, tak jak trochę adolescent, własną siłę, takie zachowania buntownicze, opozycyjne przejawiać, a w konsekwencji później już zdrowe bardziej, czyli asertywne, no to ten rozwój jego będzie zahamowany. Będziemy blokować pacjentów. Kiedy jesteśmy zbyt tacy akceptujący, zbyt dający, zbyt samopoświęcający się. Będziemy też prawdopodobnie unikać, jest duże ryzyko, że będziemy unikać konfrontowania pacjenta z tym, co trudne, bo nie chcemy go frustrować, nie chcemy go frustrować z wielu powodów, nie chcemy, żeby cierpiał, nie chcemy, żeby zmienił o nas zdanie, żeby się z nami gorzej poczuł, żeby miał dyskomfort i przez to czuł się jakoś taki zawiedziony, rozczarowany nami. Nie chcemy, żeby przestał nas idealizować, tak mówię teraz, jeżeli jesteśmy psychoterapeutami ze schematem samopoświęcenia cały czas. Więc no to również jest dużą przeszkodą dla procesu psychoterapeutycznego i tym samym dla możliwości pojawienia się pożądanej zmiany. No, jeżeli tak bardzo chcemy być akceptowani i doceniani za swoją gotowość niesienia pomocy przez naszych pacjentów, no to będziemy też subtelnie zniechęcać ich do wyrażania negatywnych emocji względem nas. Poza tym postawa samopoświęcenia, która się może przejawiać tym, że przedłużamy sesję, chociaż mamy potrzebę pójścia do toalety, zjedzenia czegoś pomiędzy pacjentami, przedłużamy sesję, ponieważ czujemy, że to będzie dobre dla pacjenta swoim kosztem. Możemy brać za małe pieniądze za sesję, możemy obniżać stawkę tylko dlatego, że wydaje nam się, że pacjent faktycznie tego potrzebuje. Możemy się godzić na przyjmowanie pacjenta o nieludzko późnych porach, albo nie wiem, 21, czy nawet później, czy pracować w weekendy po to, żeby obsłużyć dobrze pacjenta, żeby zaspokoić jego potrzeby. Więc no, w ten sposób modelujemy tak naprawdę również postawę samopoświęcenia u naszych pacjentów. W ten sposób sprawiamy, że pacjenci uczą się, że taka postawa jest właściwa, że trzeba być takim nadużywającym siebie, że to jest okej, skoro mój terapeuta tak robi.
No, innym ryzykiem jest ryzyko uwikłania w relacji z pacjentem, czyli takiego wejścia za głęboko w relację. Tutaj nie chodzi o relację, że ta relacja będzie, nie wiem, zbyt intymna w rozumieniu jakiejś relacji miłosnej, bo nie o tym mowa, ale bardziej takiego zbyt głębokiego zanurzenia w świecie emocjonalnym pacjenta. To może być obciążające dla terapeuty i wcale też nie wspierające w gruncie rzeczy dla pacjenta, bo kiedy na przykład płaczemy z pacjentem, no to <laughs> niekoniecznie jest to użyteczna interwencja terapeutyczna. Chociaż też może czasem pojawienie się jakiejś łzy na policzku nie jest niczym złym. W sytuacji, w której jesteśmy bardzo silnie w schemacie samopoświęcenia w gabinecie, no będziemy się czuć w którymś momencie pewnie jednak przeciążeni i jakoś nadużyci. Oczywiście to uczucie bycia nadużytym przez pacjenta jest mylnie adresowane, bo jesteśmy nadużyci przez samego siebie, to znaczy jesteśmy nadużyci przez tą stronę tego schematu samopoświęcenia. I wtedy czujemy się kontrolowani przez pacjentów, wtedy czujemy, że dzieje się coś naszym kosztem. Ale sparentyfikowani psychoterapeuci, terapeuci ze schematem samopoświęcenia mają też szereg zalet. Mogą, jeżeli są świadomi, jeżeli pracują nad tym, jeżeli są w kontakcie ze swoją emocjonalnością, jeżeli od niczego się nie odwracają, udając, że wszystko jest super, to są w stanie jakby przekuć to w swoje ogromne bogactwo, w swój ogromny zasób. Gregory Jurkowic, który się specjalizuje, naukowiec stricte zajmujący się parentyfikacją, wyodrębnił takie mocne strony u sparentyfikowanych psychoterapeutów. Teraz krótko o nich powiem, tak zerkam na zegarek, bo już nie mamy dużo czasu. Na pewno psychoterapeuci z tym schematem samopoświęcenia będą terapeutami, którzy są szczególnie empatyczni, bardzo, bardzo tacy troskliwi. I właśnie czerpanie, takie świadome czerpanie, dojrzałe czerpanie z tych własnych bolesnych doświadczeń będzie budować taką postawę autentycznej empatii wobec swoich pacjentów, klientów. Człowieczeństwo, no tak można przetłumaczyć to słowo humanness. Terapeuci są tacy bardziej otwarci, często bardziej swobodni, właśnie sprawiają wrażenie bardziej autentycznych, bardziej naturalnych w swojej roli. To jest też coś, co często charakteryzuje osoby z doświadczeniem parentyfikacji. Przez to, że w dzieciństwie musiały rozwiązywać tak wiele problemów interpersonalnych, musiały znajdywać rozwiązania w tak trudnych okolicznościach, tak? Mają za sobą po prostu taką szkołę przetrwania, taki ciężki trening, jak radzić sobie z zaburzonymi osobami. <laughs> Więc dzięki temu, po pierwsze, nie boją się pracować w szerokim spektrum zaburzeń, więc ten zakres kliniczny tutaj, o którym mówi Gregory Jurkowic, jest mocną stroną tych terapeutów, tym obszarem mocnym, że nie boją się, mają odwagę pracować z bardzo skomplikowanymi emocjonalnie osobami, bardzo cierpiącymi, ale też są pomysłowe, wiedzą, co można tutaj zrobić, jakby potrafią błyskotliwie łączyć pewne nieoczywiste fakty i znajdywać właściwe strategie rozwiązywania problemów. I tutaj na koniec chciałabym, żebyście Państwo zerknęli na takie zdania, stwierdzenia, które mogą odnosić się do schematu samopoświęcenia w relacji z pacjentami. Zdarza mi się przedłużać sesję. Gdy pacjent prosi o dodatkową sesję, zgadzam się znaleźć dla niego termin. Gdy pacjent potrzebuje rozmowy przez telefon, zgadzam się na to, obniżam cenę za sesję, jestem gotowy przyjąć pacjenta o bardzo wczesnych czy późnych godzinach albo w weekendy, gdy tego potrzebuję. Mam trudność z konfrontowaniem pacjenta w obawie przed przeżyciem przez niego frustracji, przykrości, złości. Staram się nie doprowadzać do sytuacji złości na mnie ze strony pacjenta. Zdarza mi się, że wczuwam się w problem pacjenta tak mocno, że nie potrafię powstrzymać łez, myślę o moich pacjentach w wolnym czasie, po pracy, w czasie urlopu. Zdarza mi się mieć poczucie winy, że nie mogę przyjąć moich pacjentów, gdy choruję, mimo to nie odwołuję sesji z poczucia obowiązku, a kiedy pacjent zgłasza swoje niezadowolenie z efektów współpracy ze mną, czuje się winny. Możecie Państwo zrobić taki trochę rachunek sumienia, na ile to jest prawdziwe o Was. Oczywiście próbując to trochę jakoś skalować, na przykład na tej skali od 1 do 6, 1 zupełnie nieprawdziwe o mnie, 6 idealnie, całkowicie prawdziwe, idealnie mnie opisuje i sprawdzić, jeżeli jestem często na 6, 5, nawet 4, to być może dotyczy mnie schemat samopoświęcenia, dotyczy mnie doświadczenie parentyfikacji i może warto zastanowić się w takim razie, no, co z tym dalej zrobić, żeby się nie wypalić przedwcześnie zawodowo na przykład, albo żeby też nie działać nieumyślnie na szkodę swoich pacjentów. I tutaj już kończąc, powiem coś, co jest dla Państwa oczywiste, ale terapia własna jest absolutnie nieodzowna, jeżeli pracujemy w zawodzie psychoterapeuty, czy w ogóle w innym zawodzie związanym z obszarem psychologicznego pomagania. Dlatego, że bardzo często nie zdajemy sobie sprawy, bardzo często nie zdajemy sobie sprawy, że jednak są pewne rzeczy z przeszłości, które skrycie na nas wpływają. I bywa, że nawet pomimo tego, że przeszliśmy już własną terapię, musimy na nią wrócić. To nie jest żadna ujma dla psychoterapeuty. Wręcz przeciwnie, uważam, że psychoterapeuci, szczególnie psychoterapeuci, powinni traktować psychoterapię własną wręcz jako element superwizji, jako element ciągłej, nieustającej pracy nad sobą, bo przecież my jesteśmy tym narzędziem w naszej pracy i tak naprawdę poprzez nas, poprzez nasze wnętrze odbywa się proces terapii z pacjentem, więc to bardzo ważne. I tutaj odwołam się znowu do Alice Miller, taką klamrą już obejmując całe dzisiejsze moje wystąpienie, która powiedziała, że terapeuci w podobny sposób jak rodzice wobec dzieci potrafią być tak autentycznie empatyczni, nie powierzchownie, ale autentycznie empatyczni, tylko w tym obszarze, w którym uwolnili się od ran swojego dzieciństwa, ponieważ w przeciwnym razie będą reagować brakiem empatii i będą nieskutecznymi specjalistami. Cóż, dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że to, o czym dzisiaj mówiłam, było w jakiś sposób przydatne dla Państwa. Pozdrawiam i do zobaczenia, mam nadzieję.